Witajcie, kryptodegeneraci. Tak sobie patrzyliśmy, co zostało ostatnio dodane. Czyli jak damy ostatnio dodane i damy duży wolumen, to znaleźliśmy ciekawy tokenik. A tym ciekawym tokenikiem jest tokenik. O właśnie. O, gdzie on jest? Zgubił się. Ten CTX. Dlaczego? Bo jak się zobaczy dalej, czemu on ma tak dość duży wolumen sprzedaży dzisiaj, to zobaczycie, że jest to deweloper gier. Deweloper gier. To już jest dobrze. Deweloper gier na ekosystemie Terra. To jest też dość ciekawe. No jak zobaczymy dalej na partnerów, to mamy aż trzech partnerów o nazwie Com2S. A Com2S, jak się dalej poszpera, okazuje się, że jest to potężny deweloper z Korei, który zarobił, uwaga, 2 miliardy dolarów już na grze o nazwie Summoner's War. Więc no, wygląda ciekawie to wszystko, to połączenie. Mamy dewelopera z gier z normalnego świata. Oprócz tego mamy tutaj właśnie dobry, dobry fundusz Hashed w tej grze. Jest kilka innych dość ciekawych. No ale ten jest najważniejszy, ten Com2uS. Czyli deweloper z normalnego świata gier zaczyna tworzyć gry na blockchainie. Może zacznie używać NFT w już tych swoich grach, które do tej pory mają. No, różne rzeczy mogą się dziać, ale ponieważ jest to na Terze, czyli dobry ekosystem, mamy potężnego dewelopera, który wchodzi w krypto. No, ciężko tylko stwierdzić, po ile jest ten token. No bo niestety nie ma ilości tokenów w obrocie, także nie wiadomo, jaka jest wycena. Ale na pewno warto śledzić, no bo wiadomo, gry to przyszłość, a na Terze jeszcze takich ciekawych gier nie widzieliśmy, a to jest w ogóle deweloper gier, więc może coś ciekawego wynajdą, więc polecamy no, śledzić C2X i CTX. Pozdrawiamy.